Albo w ogóle mityka.
Wartistyn, Antesina. Hi?
Okej. Palę Niemca.
Geniusze? Czyli Polaka teraz palicie, własnego Polaka palicie.
Nie otwieraj, nie otwieraj.
Hasie? Hasie.
Jakoś wiedziałem już od większej pory, ale będziemy cię nazywać Niemcem, bo mówisz za długo po niemiecku.
Po pierwsze, ja gadam po belgijsku.
Żartujesz, typie.
Po drugie, po francusku i po belgijsku ja gadam.
Chcesz mi wyjść?
Chłopie, weź mnie już nie denerwuj, bo masz...
No widzisz, cały czas wierzyłeś, że jestem Niemcem. Wszyscy gadali. Bo już chcieliście wyjść.
Człowieku, ja wyszłem. Weź zamknij japę.
Wyszedłem. Wyszedłem po drugie.
Co my wygramy czy
O, już dwa komentarze są.
Weź zamknij, bo dobra,
Siema, już jedna osoba jest, siema.
mutuję typa. Dobra.
A i tak w ogóle jesteście
Filip, pójdź na czat ekipy na chwilę.
Ja go zmutowałem.
na live'ie. Robię właśnie live'a, jesteście na live'ie. Słyszeli, że gadaliście cały czas palić Niemca, wszystko słyszeli.
No, ale nie ja. Ja żebym siedział cicho.
No, nie wiem, czy siedziałeś cicho,
Niemiec.
ale wiem jedynie, że dużo ludzi, których nie ogląda, słyszało,
Ja jestem troszeczkę starszy.
Niemiec.
że nie, że cały czas, że palić Niemca, wszystko. A więc macie słabo.
No, ale nie ja, więc to mnie nic nie powinien śmieć.
Wyzwa. Nie wiem, czy ty, czy ja, czy nie wiem, czy ktoś.
Jeden leży.
Niemiec, chcesz wygrać V-Bucksy?
Sztakychens? Sztakychens? Bo drugie, o co wam chodzi z tymi Niemcami, jak ja nawet po niemiecku nie gadam? Tylko po francusku i belgijsku.
Nie ja, ja siedzę cicho, więc się pytaj tego drugiego.
Może ten typ to za chwilę się zamknie, czy nie?
To Niemiec, chcesz wygrać V-Bucksy, czy nie?
Może tak, może nie.
Szaty Hyent. I ej, no widzowie, no powiedzcie coś mu, że ja nie jestem żadnym Niemcem, tylko może być już Francuz albo z Belgii jakiś gościu. Belgijczyk. Bo ja w ogóle po niemiecku nawet nie gadam. Co te typy chcą ode mnie?
Filip.
Dostał! Dostał, dostał.
Ten Niemiec chyba coś nie rozumie.
Ten Niemiec coś chyba nie rozumie.
Niemiec! Jedyny, który nie rozumie, to ty.
Chłop nie żyje, chłop nie żyje, chłop nie żyje, chłop nie żyje. Ale jeszcze jest drugi.
No nie mogę się.
Chodź tu, Filip.
Tak, ty hijen. Na mnie.
Trzymaj ścianę, ej. Dobra, już nie muszę.
A, Niemiec XD.
Nie pomóż.
No to tak, na live jest już około 400 osób.
Bartek.
450.
Dupa.
Właśnie live się odbywa. I koniec. Tak, widzieliście widzowie, pierwszy mecz oszukiwania, że jestem Niemcem, tylko że albo belgijskim, albo Francuzem, a więc że jestem
Chodź Bartek do lobby.
Ja pierdolę, dwa klipy sobie.
Niemcem, tylko że albo belgijskim, albo... Na serio, ludzie słyszeli na YouTubie, co wy gadacie o Niemcach, a więc macie...
Nie.
Ludzie was nienawidzą. Nara.
No nie. O Boże.
Dobra. To ja już jestem. Tak, wiem, Norbi, że to ty. No to tak. Pierwsi ludzie już zostali, ale oni naprawdę wierzyli w to. Chociaż nie jestem tak naprawdę Niemcem, tylko Belgijczykiem albo Francuzem. Bo ja w ogóle po niemiecku nawet nie gadałem. Może jedno zdanie tylko. Schwittenhinkel, Guten Morgen, Schwittendinger. <laughs> Jakoś tak. Ale teraz zagramy sobie kolejny meczyk trójki, a tak to będziemy szukać następnych Polaków. Więc dobra. Bierzemy sobie skina słabego. Skin słaby już jest wybrany.
Albo może jakiś zwykły inny. No jedna osoba jest, trzema. Jest ich bestii. <laughs> Kolejny gada. Kolejny. Ich stink den guten Morgen. Guten Morgen. Butem w mordę. Butem w mordę. Serdecznie. Dobra. Jakby co, słuchajcie widzowie. Mogę zorganizować top model w Fortnite, bo taki mój kolega ma prywatne mecze. Znaczy ja nie mam tych prywatnych meczy, ale może mój kolega pożyczyć mi jeden meczyk albo kilka na top modele. I jak na przykład, nie wiem, no i wygrany na przykład będzie, jak to mógł, znaczy kiedy indziej będą nagrody, ale teraz na przykład będzie o wystąpienie na live'ie. Jest dobra. Polacy? Turek i Anglik. Dobra, nie, wychodzimy i szukamy następnego. Bo muszą być tylko Polacy. Tylko Polacy. A i nie wiem, czy wiecie, znaczy nie wiecie o tym, ale wczoraj dostałem 3 grabarze 130. Dobra. Gramy następny mecz, tylko... Ale dobra. I trójki. Albo nie, może oddziały, bo więcej osób to idzie na oddziały. Dobra. Czekamy, czekamy. Dobra, możemy potem pograć, tylko że teraz robię tego live'a, co ich oszukuję. Co to ty cały czas nazywałem Niemcem, żeby spalić Niemca. Schwittenhanger, Stenker Hanger, Hasting, nie. Przed chwilą miałem taki dobry styl niemiecki. Taki przed chwilą naprawdę dobry niemiecki styl miałem. Teraz jeszcze raz. Feichtensteigen, Feichtenhanger, Stichhangers, Witterhanger, Fuchentender, Hanker Hatter.
Hello, Patrycja Zmyslowska. Stackenhanger, Steckhanger, Guten Morgen.
Co?
Wichtig Hart.
Nie słyszę, nie rozumiem.
Winterhengast. Wuttenbachen. Hello, Patrycja Zmyslowska. Wuchenbeiter.
Jakiś gość z zagranicy.
Ah, this is Antekaniocka. Wuchy German. German. German.
A, nie. Dobra.
Schwitzenhinger.
Okej.
Stichenhinger.
O, mamy fioletowy.
Wie war ich, wie ich gut sind in Berlin. Wo sind Herr Nani? Hassen. Stück haben Niter. Ah, die sind jo Poland, Polish and Foods, Poland, is Poland, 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 Westlichen, Rochastadt, IT Center, IT, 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 IT,
Jeden typ leży.
Witze Center, Hashtag Mutilterrier, Was ist Heiliger Hengel? Hashtag Hermani. Wutendien.
I CRMP.
Nikt się odezwie oprócz Walora.
Aj.
Kreci.
Jadą. Ktoś jedzie.
Lecimy. Powtarzam, lecimy. Zniknął gdzieś.
Kurde, żadnego nic na daleko nie mam.
Troszkę wolno. Nie, to są boty, to są boty. Samochód to boty. Ale dobra, rozwalamy.
Witty? What's in the end?
Jego patrolu? Ej, znasz psi patrol? Redmi. Znasz psi patrol?
Nie, ja już wyrosłem z psiego patrolu.
Co?
Wyrosłem z psiego patrolu.
A, no dobra.
Dobra, strefa jakaś. Idziemy.
A jaki był twój ulubiony odcinek?
Smerfy.
A, dobra, spoko. Mamy typa. Dobra, leży.
Three is winter. Three winter. Sweet winter. O, o, not see, not see.
Pomocy, pomocy, pomocy! Czterech, to jest czterech, powtarzam, czterech.
Guten Tag.
Lewo jest czterech. Weź.
Kartę i na co to mówicie? Jezu, mam trudno. A, dobra.
Przyszedł sam.
No tak, jeszcze tam jest jeszcze launchpad.
Też powinien być.
Corn, corn, corn. Witten, Witten, Witten!
Farel jest kulką.
Snoovingard. Snoovingard.
Chyba ma. Dobra.
Chaty! Chaty raj! Chaty! Co jest so?
Dobra, dzięki.
Dzięki. Uuu. Ej! Chaty sie! Hatten Hunger. Hatten Hunger.
Kurwa, odejdź, do chuja, stanęłeś.
Co?
Wuszent? Wóz? Uszyt?
No uleczycie mnie.
Kurwa, stanął.
No uleczcie. Nie jestem daleko. A do mnie chociaż weźcie. Obok jest samochód.
Rifty tu są. Kurwa, wędrowny. Co ci się stało?
Łasę wyszent.
Nie no, przegrałem.
Wrócić po was.
Tak.
Haszyf and Havanter. Witten Hunger. Witten Hunger.
Nie jestem Niemcem. Jestem właśnie na live. Jesteście właśnie na live, jakby co. Nie jestem jakby co Niemcem. Jesteście właśnie na live. A więc nara. Chodźcie ze mną, że jestem. Dobra. Nara. Jesteście na live. Nie wiem, co ja robię.
No.
Nie wiem, co ja robię ze swoim życiem. I ja jakby co, nie jestem Niemcem. Dobra, więc tak widzowie, <laughs> widzieliście. Słabo teraz to wyszło. A więc tak. Są 3 łapy w górę. Już jest gitarka. 22 subskrypcje, to jest już fajne. Dobra, wiecie co widzowie? Jeżeli teraz to... Albo dobra, zrobimy po prostu tak. Obiecuję, że jutro wrzucę na pewno jakiś odcinek, no, live. Nie wiem, a to z Fortnite albo z czego. To jeszcze napiszę wam tutaj w komentarzu, tutaj. O, 4 łapy w górę. Dobra, ja wam napiszę jeszcze tutaj, dzisiaj, tutaj w komentarzu, jaki będzie jutro live. Z czego? Czy to z GTA, czy to z FIFA, czy to z Fortnite'a, albo z Rocket League'a. Wszystko wam dzisiaj jeszcze napiszę pomiędzy godziną 19:30 a 20. A więc ja będę kończył. Nara. Guten Tag.